Czekając na szczęście. Napisałem kiedyś pieśń o tobie, Anno, ale słowa porozrzucał mi gdzieś wiatr. Stałaś boso, rozmarzona przy fontannie. Twoje włosy zdobił mały polny kwiat. Anno, Anno, rzućże grosik, pozwól szczęściu przybyć z roziskrzonych gwiazd. Pozwól, żeby się spotkały nasze oczy, choć przez chwilę, choćby jeden tylko raz. Anno, Anno, rzućże grosik, pozwól szczęściu przybyć z roziskrzonych gwiazd. Pozwól, żeby się spotkały nasze oczy, choć przez chwilę, choćby jeden tylko raz. Kiedy grosik swój rzucałam, nie patrzyłeś, a gdy upadł, to mnie słodki przeszedł dreszcz i fontanna jakby tęczą wokół lśniła. Usłyszałam tęsknej pieśni słodką treść. Anno, Anno, rzućże grosik, pozwól szczęściu przybyć z roziskrzonych gwiazd. Pozwól, żeby się spotkały nasze oczy, choć przez chwilę, choćby jeden tylko raz. Anno, Anno, rzućże grosik, pozwól szczęściu przybyć z roziskrzonych gwiazd. Pozwól, żeby się spotkały nasze oczy, choć przez chwilę, choćby jeden tylko raz. Podaj rękę, niech się ziści nasze szczęście. Marysieńce, jak ja wtedy grosik rzuć, a pokażę tobie fontan jeszcze więcej, gdzie się komuś w każdej co dzień spełnia cud. Anno, Anno, rzućże grosik, pozwól szczęściu przybyć z roziskrzonych gwiazd. Pozwól, żeby się spotkały nasze oczy, choć przez chwilę, choćby jeden tylko raz. Anno, Anno, rzućże grosik, pozwól szczęściu przybyć z roziskrzonych gwiazd. Pozwól, żeby się spotkały nasze oczy, Choć przez chwilę, choćby jeden tylko raz.